Czy zdarzyło ci się wejść do pokoju i nagle zapomnieć, po co tu przyszedłeś, albo odblokować telefon i po chwili nie pamiętać, co właściwie chciałeś zrobić? To nie roztargnienie. To sygnał, że twój mózg zaczyna się przeciążać. Dzieje się to u milionów ludzi, ale mało kto wie dlaczego. Jeśli zignorujesz te pierwsze oznaki, możesz stracić kontrolę nad koncentracją, pamięcią, a nawet emocjami. Dziś zobaczysz pięć sygnałów, które mózg wysyła, zanim zacznie się naprawdę bronić. Jeśli choć jeden z nich brzmi znajomo, ten odcinek jest dla ciebie. Wchodzisz do kuchni i nagle wszystko znika. Chwilę wcześniej wiedziałeś dokładnie, po co tu idziesz, ale myśl wyparowała. Stoisz, rozglądasz się, jakby odpowiedź mogła leżeć na stole. Czujesz tylko echo. Ta myśl naprawdę przed chwilą tam była. To nie jest roztargnienie. To jeden z pierwszych sygnałów przeciążonego mózgu. Mózg działa jak system operacyjny, przetwarza tysiące bodźców jednocześnie, ale świadomie widzisz jedynie mały fragment tego, co dzieje się w tle. Gdy wchodzisz do innego pomieszczenia, mózg zmienia priorytety i kasuje to, co uznaje za mniej ważne. W czasach naszych przodków miało to sens. Nowa przestrzeń mogła oznaczać zagrożenie. Dziś wystarczy przejść z salonu do kuchni, a system resetuje część pamięci, jakby mówił: najpierw ocenimy miejsce, potem reszta. Dlatego tak często, gdy wracasz do poprzedniego pokoju, nagle wszystko sobie przypominasz. Mózg odzyskuje kontekst i przywraca utraconą myśl. Jeśli jednak takie pustki zdarzają się coraz częściej, to znak, że mózg usuwa nie tylko rzeczy zbędne, ale wszystko, czego nie jest w stanie już udźwignąć. I co ciekawe, jest moment, który potęguje to zjawisko szczególnie mocno. Tak prosty, że trudno w niego uwierzyć. A najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że istnieje moment, w którym ten efekt staje się znacznie silniejszy. Moment tak absurdalnie prosty, że trudno uwierzyć, że mózg tak na niego reaguje. Naukowcy nazwali to efektem progu. Wystarczy przejść przez drzwi, żeby mózg potraktował to jak zupełnie nowe otoczenie. Badania z Uniwersytetu Notre Dame pokazały, że kiedy ludzie zmieniali pomieszczenia, ich pamięć krótkotrwała automatycznie słabła. Mózg działał tak, jakby zamykał poprzednią scenę i otwierał nową. Pierwotnie chodziło o przetrwanie. Gdy wychodziłeś z jaskini, musiałeś skupić się na tym, co jest tu i teraz. Jagody, po które wyszedłeś, były nieważne, jeśli w krzakach czaił się drapieżnik. Dlatego mózg odcinał zamiary, gdy zmieniało się otoczenie. Dziś robimy to samo w mieszkaniu, ale mózg nie odróżnia salonu od lasu. Nowy pokój równa się nowe zagrożenia. Najciekawsze jest to, że efekt działa nawet w wirtualnej rzeczywistości. W eksperymentach V R ludziom znikały myśli tylko dlatego, że przeszli przez cyfrowe drzwi. Mózg nie rozpoznaje, że świat nie jest prawdziwy. Dla niego liczy się tylko zmiana kontekstu.
To dlatego idziesz do sklepu po jedną rzecz i wychodzisz z dziesięcioma innymi. Mózg kasuje pierwotny zamiar, żeby zrobić miejsce na nowe bodźce. A jeśli coś tak prostego potrafi tak łatwo wymazać cel, to co dzieje się z decyzjami, które naprawdę mają znaczenie? To pytanie ma znacznie bardziej niewygodną odpowiedź niż myślisz. Czy kontrolujemy je, czy może tylko nam się wydaje? Przez lata mówiło się nam, że multitasking to supermoc, że umiejętność robienia kilku rzeczy naraz to symbol produktywności. Prawda jest zupełnie inna. Multitasking nie istnieje. To tylko iluzja. Twój mózg nie wykonuje wielu zadań równocześnie. On przeskakuje między nimi tak szybko, że wydaje ci się, że robisz je jednocześnie. Ale za każdym takim przeskokiem tracisz coś niezwykle ważnego – energię i pamięć roboczą. Wyobraź sobie, że odblokowujesz telefon tylko po to, żeby sprawdzić godzinę. Ekran zapala się, a mózg natychmiast skanuje wszystko, co zobaczy – powiadomienia, ikonki, wiadomości. Ten jeden błysk wystarczy, by twój pierwotny cel, godzina, zniknął w tle. Otwierasz Instagram, TikToka, czytasz dwa komentarze, oglądasz krótki film. Po minucie blokujesz telefon i nawet nie sprawdziłeś godziny, po którą sięgnąłeś. Myślisz, że to przypadek? Nie. To dowód, że mózg został porwany przez bodźce, które pojawiły się po drodze. Każde takie przełączenie jest jak mikrocięcie. Nie czujesz bólu, ale tracisz siły. Po setkach takich cięć dziennie mózg zaczyna się bronić. Odcina dostęp do krótkotrwałej pamięci, bo nie jest w stanie tego wszystkiego obsłużyć. I wtedy zaczynają się zacięcia. Stoisz przed otwartą lodówką i nie wiesz, czego szukasz. Patrzysz na otwarte okno przeglądarki, ale nie pamiętasz, po co je otworzyłeś. Gubisz wątek w rozmowie, choć słuchałeś uważnie. To nie lenistwo. To przeciążony mózg próbujący przetrwać. W tym stanie nawet proste zadania robią się trudne. Kawa przestaje pomagać. Muzyka tylko pogarsza sprawę. A im bardziej próbujesz się skupić, tym gorzej ci to wychodzi, bo mózg nie biegnie do przodu. On ślizga się po powierzchni, wybiera to, co najgłośniejsze, najjaśniejsze, najbardziej błyszczące. I choć czujesz, że cały dzień był pełen zajęć, wieczorem nie potrafisz powiedzieć, co właściwie zrobiłeś. Zaczyna wkradać się poczucie chaosu, jakbyś miał przeglądarkę z dziesiątkami otwartych kart, z których żadna nie jest naprawdę używana. Wszystkie zajmują miejsce, zużywają pamięć, spowalniają system. A gdy pamięć jest pełna, komputer zaczyna się zawieszać. Twój mózg działa tak samo. Im więcej próbujesz robić naraz, tym szybciej się wyłącza. I jeśli myślisz, że to tylko problem z koncentracją, poczekaj, bo kiedy ta blokada osiąga punkt krytyczny, dochodzi do kolejnego etapu. Etapu, który atakuje coś głębszego. Zdolność podejmowania decyzji. Bo kiedy mózg zaczyna tracić panowanie, pojawia się najbardziej niepokojący objaw.
Znasz to uczucie, kiedy stoisz przed półką w sklepie i nie możesz zdecydować? Kiedy włączasz Netflixa i godzinę przeglądasz propozycje, ale nie oglądasz nic? To nie lenistwo. To przeciążenie. Twój mózg codziennie podejmuje tysiące mikrodecyzji. Każda z nich zużywa energię. Gdy tej energii zaczyna brakować, mózg się zacina. Zaczyna wybierać nic, bo to najbardziej ekonomiczna opcja. Problem w tym, że paraliż decyzyjny wdziera się też w ważne obszary życia. Praca, relacje, zdrowie. Jeśli twój mózg przestaje wybierać nawet w prostych sytuacjach, to znak, że zasoby są na wyczerpaniu. I wtedy włącza ostatnią linię obrony. I właśnie to prowadzi do najgroźniejszego sygnału. Takiego, którego większość ludzi nie rozpoznaje. Mózg przeciążony przestaje reagować emocjami. Rzeczy, które kiedyś cieszyły, nie sprawiają już przyjemności. Nawet sukcesy nie dają satysfakcji. To nie depresja. To stan, w którym mózg wyłącza część emocjonalną, żeby oszczędzać energię. Jeśli zauważasz u siebie obojętność wobec rzeczy, które kiedyś lubiłeś, brak ekscytacji i zmęczenie nawet po odpoczynku, mózg może działać na awaryjnym zasilaniu. To najpoważniejszy etap przeciążenia, bo jeśli nic z tym nie zrobisz, może przerodzić się w długotrwały stan wypalenia. Ale jest dobra wiadomość. Ten proces da się odwrócić. Pytanie tylko, czy w porę rozpoznasz sygnały? Twój mózg to najpotężniejszy komputer na świecie. Może analizować, tworzyć, planować i pamiętać, ale nie jest niezniszczalny. Jeśli ignorujesz jego sygnały, zacznie się wyłączać. Nie dlatego, że jest słaby, dlatego, że cię chroni. Jeśli zauważyłeś u siebie którykolwiek z tych objawów, zatrzymaj się, odetchnij, ogranicz bodźce, zrób jedną rzecz naraz, daj swojemu mózgowi przestrzeń, on wie, co robi. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jak przejąć nad nim kontrolę i sprawić, by działał wydajniej, zasubskrybuj Paradoks Umysłu. Bo to, co dzieje się w twojej głowie, to dopiero początek.